Drogie krasnoludy, jeże i inne stworzenia fantastyczne. Witam Was na kanale Krasnoludzkie Opowieści. Ja jestem Lubosz, a dzisiaj w tym krótkim filmiku chciałbym Wam przedstawić trochę moich planów na następny rok i podsumować rok dwa tysiące dwudziesty drugi. dwudziestego piątego grudnia zasubskrybowała mnie pięćdziesiąta osoba i wiem, że jak na realia YouTube'a jest to bardzo mało, a wręcz mikroskopijnie, ale jest to coś, co bardzo mnie uszczęśliwia i chociaż dopiero tak naprawdę uczę się do Was mówić, tak żeby to było ciekawe, nie mam jakiejś specjalnej charyzmy albo urody, a moje skille społeczne to jest jakieś minus sto, to fakt, że chce Wam się zaglądać na mój kanał, bardzo dużo dla mnie znaczy. Dziękuję Wam, jesteście najfantastyczniejszymi stworzeniami w naszym uniwersum. W tym roku przeczytałem piętnaście książek, ale ze względu na to, że kanał był założony od początku marca i miałem czteromiesięczną przerwę później od publikowania i od czytania książek ze względu na życie osobiste, to liczę to jako średnią półroczną. Wiem, że to nie jest najwięcej, jak na booktubera, ale nie mam z tego powodu jakichś kompleksów. Wydaje mi się, że po prostu ilość nie jest najważniejsza. Zapowiada się, że teraz będę miał więcej wolnego czasu, więc prawdopodobnie będę też więcej czytał i będę mógł Wam więcej mówić o książkach. Na kanale są w tej chwili dwadzieścia dwa filmy i są to głównie toporne recenzje, pogadanki przy kuflu i pojedynki książkowe, zwane też bitwami książkowymi. I w przyszłym roku planuję dla Was jeden nowy format. Będzie on trochę taki specyficzny i mam nadzieję oryginalny. I nie zdradzę Wam póki co więcej, ale myślę, że pierwsze odcinki pojawią się dopiero gdzieś koło marca, bo muszę wcześniej przygotować sobie małe domowe studio. Planuję też polepszyć jakość tego, co nagrywałem do tej pory. Już widzę jakieś pewne efekty po zmienieniu formuły recenzji z rozwlekłych na bardziej treściwe. Myślę też, że zaopatrzę się niedługo w mikrofon pojemnościowy do nagrywania i może w końcu będę miał jakiś porządny program do montowania, bo w tej chwili montuję na czymś, co przypomina Windows Movie Maker, jeśli kojarzycie, co to jest. Myślę też, że bardziej uporządkuję ramówkę publikowania filmów i chciałbym, żeby jeden film pojawiał się zawsze w sobotę rano, a drugi regularnie, ale może nie zawsze, będzie się pojawiał wtedy jakoś w środku tygodnia. Zapraszam Was więc do oglądania kanału też w nowym roku i ze swojej strony dołożę starań, żeby było to przyjemne doświadczenie. To tyle ode mnie. Jeśli macie ochotę subskrybować ten kanał, to zapraszam Was do subskrypcji. Jeżeli chcecie mi o czymś powiedzieć w komentarzach, zapraszam do komentowania i oczywiście tradycyjnie zapraszam Was do obserwowania mojego Instagrama Krasnoludzkie Opowieści. Cześć!